Witam w prezentacji trzydziestego szóstego numeru kultowych ciężarówek z epoki P R L u od Deagostini. W tym numerze Star dwadzieścia osiem Z M siedem. W środku dla wzmocnienia mamy włożoną tekturę. Trzydziestym szóstym modelem w kolekcji jest Star dwadzieścia osiem Z M siedem. Model posiada zabudowę zamiatarki ulicznej Z M siedem, kabinę w kolorze jasnozielonym, zabudowę w kolorze żółtym i czarne środki kół. Ma kabinę w kształcie prostokąta z dwoma fotelami, obudową silnika pomiędzy, kierownicą, dużą szybę z przodu z dwoma wycieraczkami, lusterka prostokątne na prętach, drzwi otwierane do przodu, za nimi małe okienko, oznaczenie dwadzieścia osiem, kierunkowskazy, z przodu ma dwie kratki z atrapą chłodnicy, okrągłe reflektory i kierunkowskazy po bokach, czerwony zderzak w żółte paski z tablicą. Na zabudowie po stronie kierowcy ma dwie szafki, pod spodem ma dwie sz-, okrągłe i podłużną szczotkę z rolkami, zbiornik paliwa, okrągłe błotniki, z tyłu dwa okrągłe zbiorniki, napis W K O, z tyłu ma pokrywę z siłownikiem, światło ostrzegawcze i ograniczenia prędkości. Pod zabudową ma światła, chlapacze, wyjście dla węża, pojemnik na akumulatory i płaski element u góry. W spodniej części ma wytłoczoną skalę i nazwę modelu, elementy przedniego i tylnego zawieszenia, szczotki, rurę wydechową z tłumikiem, elementy silnika wału napędowego tylnego mostu, zbiorniki, z przodu koła pojedyncze, z tyłu podwójne. Numer trzydziesty szósty. W tym numerze Star dwadzieścia osiem Z M siedem. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informacje o wydawcy i zdjęcie modelu z jego informacjami. Star dwadzieścia osiem S M siedem zamiatarką do domu. Ulicę nagle wypełniał beztroski śmiech. Był środek nocy i środek tygodnia. Mieszkańcy przedwojennych kamienic centrum Warszawy spali, nabierając sił przed kolejnym dniem pracy. Na pewno niejednego z nich obudziła głośna rozmowa i także podchmielony rechot, który odbijał się echem od elewacji domów stojących w Alejach Ujazdowskich. W jednym z budynków znajdowała się siedziba Stowarzyszenia Polskich Artystów Teatru i Filmu, czyli Spartifu. Szumna nazwa kryła rozrywkową treść. Klub był w rzeczywistości kawiarnią, restauracją, a nocą odbywały się w nim nawet dancingi. Alkohol w Spartifie pijano od rana do rana, lecz przy stolikach faktycznie można było spotkać najznamienitszych polskich artystów filmowych i teatralnych. Bywali tam również reżyserzy, scenografowie, operatorzy, pisarze, malarze, w kilku słowach bohema z czasów P R L u. Spartif stanowił bezpieczną przestrzeń dla kolorowych ptaków, w której artyści mogli na pewien czas zapomnieć o otaczającym szaryzmie, problemach finansowych i przygnębiającej sytuacji politycznej. Mamy zdjęcie informacji, że mimo że pojazdy utrzymania czystości niezaprzeczalnie pełnią bardzo ważną funkcję, trudno znaleźć je na zdjęciach. Obok widać Stara z zabudową S M siedem, przypadkowo uchwyconego przez fotoreportera, który dokumentował strajki w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. Kolumna samochodów należących do Miejskiego Przedsiębiorstwa Oczyszczania w Warszawie pokonuje Nowy Świat podczas akcji protestacyjnej zorganizowanej przez N S Z Z Solidarność. Mamy zdjęcie Stara dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć, czyli modelu przejściowego pomiędzy Starem dwadzieścia pięć a dwieście, wiele lat gościł w naszych drogach. Był jednym z przykładów na to, że w P R L-u tymczasowe rozwiązania sprawiały się najlepiej i żyły najdłużej. Samochód miał nową konstrukcję, w tym kabinę zaprojektowaną z udziałem specjalistów z francuskiej firmy Chausson. Lecz napędzał go stary silnik, prace nad jednostką napędową się przeciągały, dlatego zdecydowano o wprowadzeniu modelu przejściowego.
Mamy zdjęcie informacji, że na przestrzeni lat pojazdy służące do czyszczenia ulic przybierały różne kształty. Na zdjęciu widać zamiatarkę zaprezentowaną w Wiedniu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Nieduże wymiary pojazdu umożliwiają pracę na wąskich ulicach w centrum miasta. Mamy zdjęcie deski rozdzielczej Stara dwadzieścia osiem. Pojazdy specjalistyczne, takie jak zamiatarki, wyposażono w dodatkowy panel sterowania urządzeniami zamontowanymi za kabiną kierowcy. Po prawej stronie szofera znajdował się sześciocylindrowy rzędowy silnik wysokoprężny typu S pięćset trzydzieści A jeden o pojemności sześciu tysięcy dwustu trzydziestu centymetrów sześciennych i mocy stu koni mechanicznych. Mamy zdjęcie modelu z opisanymi rzeczami takimi jak kabina, silnik, koła, zawieszenie, układ kierowniczy, hamulce, szczotki, zbiornik paliwa, zbiornik wody. Mamy zdjęcie informacji, że Star dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć powstawał w dużej liczbie odmian nadwoziowych. Podstawową wersją była skrzynia ładunkowa, oprócz niej produkowano ciągniki siodłowe, wywrotki oraz zabudowy specjalistyczne, dźwigi, autobusy typu Osinobus, chłodnice, zamiatarki, polewaczki. Mamy zdjęcie informacji, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku w Zakładzie Oczyszczania Miasta w Warszawie pracowały śmieciarki marki Mercedes należące do najcięższych ciężarówek wytwarzanych wtedy przez niemieckiego producenta. W skład tej serii wchodziły między innymi modele L sześć tysięcy pięćset, L osiem tysięcy pięćset i L dziesięć tysięcy. Pojazdy stacjonowały w siedzibie zakładu mieszczącej się wówczas przy ulicy Karowej trzy. Mamy zdjęcie polewaczki na podwoziu Skody siedemset sześć, która była stałym gościem na polskich ulicach przez ponad trzydzieści lat. Ten samochód wystąpił w co najmniej dwóch polskich filmach, w Nie lubię poniedziałku i w roli nietypowej taksówki w Co mnie zrobisz, jak mnie złapiesz. Mamy zdjęcie informacji, że wśród samochodów przeznaczonych do utrzymywania czystości ogromną rolę odgrywają oczywiście śmieciarki. Pojazdy takie jak na zdjęciu, budowane na podwoziu Skody siedemset sześć R T, przez wiele lat wywoziły nieczystości z polskich podwórek. Mamy zdjęcie polewaczki Skody siedemset sześć R T H na skrzyżowaniu ulic Juliana Marchlewskiego z Aleją Generała Karola Świerczewskiego w Warszawie w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Ulicę polewano, aby podczas suchej pogody koła samochodów nie wzniecały tumanów pyłu. Stary dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć produkowano w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt osiem do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy, a Stara dwieście w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt sześć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery. Oba samochody przechodziły wprawdzie modernizację, lecz podstawowe elementy konstrukcyjne pozostawały w zasadzie bez zmian. Mamy wymiary ciężarówki z jej danymi technicznymi. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli I F A W pięćdziesiąt L z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego.
Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.